Mogę zaczynać, tak?
Tak, pozwalam ci, Edyta.
Tak, skoro mi pozwalasz zaczynać, to zacznę.
Dobra, to witam was serdecznie w odcinku Trzech Facetów, gdzie Edyta po prostu...
Wybiorę jedno ze zdobień od moich trzech kolegów, każdy wybrał po jednym i je zmaluję.
Mam nadzieję, że zmalujesz to dobrze, więc Kryszczyn intro i lecimy.
Tak.
Dobra, Edyta.
Ty się zrobiłeś tak jak Przemek. Kradniesz intro. Ja już miałam...
A potem ci zacznę kraść widzów.
Oby nie. Już miałam tak ładnie intro ułożone. Jaki jest temat przewodni dzisiejszego odcinka?
Dzisiaj, Edyta, jesteśmy przed Sylwestrem.
O, czy będzie się świeciło?
No nie byłbym taki pewny, że się będzie świeciło.
<laughs> Hania, moja siostra stwierdziła, że masz świąteczno-sylwestrę, że mam świąteczno-sylwestrowe paznokcie, bo i czerwone i się świecą, więc no.
Ale po pierwsze, Primo, dlaczego stwierdziła, że się będzie świeciło? Bo to, że jesteśmy przed Sylwestrem, może oznaczać multum innych rzeczy.
Bo pracowałam w salonie i bardzo dużo klientek chociaż musnęło brokacikiem jednego paznokcia.
Pamiętaj, że zdobienia tematy wybieram ja.
O Boże.
Więc równie to mogą być wymiociny namalowane, bo po Sylwestrze często się wymiotuje. Więc nie byłbym taki pewny, że to jest sylwester.
Zagiąłeś mnie.
A, szachmat. Dobra, Edyta, no nie przedłużamy.
Przed.
Klikaj sobie przed.
Pierwsze.
Czy wiesz, kto to zdobienie zmalował? Czy rozpoznajesz?
O Boże, moje z kursów! <laughs> Tu się nie świeci.
Tak.
No, rozpoznaję ja, Edyta Kruczak. Czyli chodzi o ten zegar, tak?
Tak, 100%.
Czemu są 3 raz 2, 3?
Bo taki wziąłem kadr, bo ja to biorę kadr z filmiku i na tym było najlepiej widoczne, wiesz? Bo to jest ten, co malowałeś akurat w kursie i on w tym miejscu był najlepiej widoczny i ten kadr wybrałem. Że nie odbijała się żadna lampa, że jest w miarę spoko podgląd.
Aha, ale... Aha, bo to jest wzornik, a potem ten malowałam, a ten trzeci?
Nie wiem, miałeś trzy, więc tak było.
No dobra, dobra.
Środkowy to jest ten, co malowałeś na kursie.
On jest fajny. On jest naprawdę fajny i przypuszczam, że znajdę tutaj, bo jesteśmy w studio w Polsce i przypuszczam, że znajdę wszystkie potrzebne rzeczy, żeby to zmalować.
Żebyś się nie zdziwiła. Jak nie, to improwizuj. Zróbmy dzisiaj takie założenie. Nie będzie produktów, improwizujesz.
Samymi hybrydami.
Ej, to był dobry. Dzisiaj maluję samymi hybrydami, mamy tytuł.
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. Lećmy dalej, kolejne zdobienie. O, to też jest fajne. Co to? Trzecie poziomy? Z trzeciego poziomu wszystko?
A nie, to po prostu dowolne zdobienie z tego kursu, wiesz?
Tak wybraliście.
Co kto tam w duszy zagrało.
Ten mi się tak nie podoba, już wolę zegar. Ten to jest takie, nie wiem, jakoś mnie to tak ani nie parzy, ani nie grzeje. Tego na pewno nie wybiorę. Już, jeżeli bym miała tylko te dwa, to bym wybrała zegar, bo jest zarąbisty, fajne cieniowanie. Dobra, ale może trzeci, skradniemy serce. O, to też było fajne. Ale ty malowałeś chromem chyba, nie?
Ej tak, bo to zdobienie było na hashtag RSZQ i chrom jest. Nawet ten, co używałeś w kursie.
<laughs> O kurde. To też jest fajne. No to biję się z myślami między tym
O to zatrzymajmy się na tym. Jakie są plusy tego trzeciego zdobienia?
A tym,
Bo drugie już totalnie wykluczamy.
że się świeci. <laughs>
Dobra, i jaki jest minus w porównaniu do pierwszego zdobienia, nad którym się wahasz?
Że tu nie ma cieniowań, bo tu i tu, i tu, zobaczcie, są cienkie linie. Białe, czarne, tam tylko tu tylko czarne. Ale tutaj dodatkowo są jeszcze cieniowania.
Okej, kumam. A ta biała kreska to nie jest cieniowanie?
Więc jeszcze bym...
To co tam jest?
Chodzi o te plamki tutaj, widzisz te cieniowanie, cieniowanie.
Okej, czyli chodzi takie stricte realne, tak, okej, kumam.
To też jest tutaj fajne, ale narzekaliście ostatnio, że coś za łatwo, za łatwo, więc chyba pójdę w najtrudniejsze. Znaczy może, nie wiem, czy jest najtrudniejsze, ale tutaj na pewno będzie najwięcej roboty, bo trzeba zrobić tło. Bo zobaczcie, tutaj po prostu już, a no dobra, też trochę trzeba zrobić tło. No ale tu malujesz tło i od razu zdobienie, a tutaj musisz zrobić tło i dopiero malować zdobienie. Chociaż tło też jest trochę zdobieniem, ale dobra, nieważne. Dzisiaj maluję zegar świąteczno-sylwestrowy. Nie, zegar sylwestrowy. Zegar.
Zegar.
Dziś maluję zegar! Zmalowałam. I nie podoba mi się.
Dlaczego?
Bo złego żółtego, znaczy źle dobrałam mieszankę żółtego, tu jest tak trochę za blado, ale z drugiej strony przynajmniej bardziej się kontrastują te takie żółte akcenty, więc koniec końców nie jest źle, ale nie podoba mi się jeszcze z drugiego względu, no po prostu nie miałam tu pigmentu czarnego, a jak się przyjrzycie tym liniom tutaj, a mam nawet oryginał, no to widać, że po prostu te linie nie dość, że są cieńsze, no to są o wiele bardziej czarne, tak? Są czarne i nie są rozmyte. Tutaj w tych moich konturach, które dzisiaj namalowałam, nie ma pigmentu, dlatego one się tak troszkę rozpływają. Momentami miałam wrażenie, że maluję bardziej hybrydą niż paint żelem. Nie każdy paint żel daje radę przy tak cienkich liniach. I pozwolę sobie dzisiaj tutaj nie wytłumaczyć, jak robiłam tego zdobienia, ponieważ to jest jedna z lekcji z kursu zdobienia sylwestrowo-karnawałowych, zdobień sylwestrowo-karnawałowych, więc nie będę tłumaczyła, bo to ze względu na moje kursantki oczywiście, które kupiły ten kurs.
A to czekaj. To ja mam prezent do dziewczyn. Zerknijcie do opisu kursu.
A
Ty nic nie słyszałaś.
Kursu czy tego filmiku?
Przepraszam, do opisu tego filmiku zerknijcie. Jeśli będziesz się chciała dowiedzieć, jak zmalować to zdobienie, jakie...
KPK pewnie.
Edyta, rabacik na kursik będzie.
No, bo już myślałam, że za darmo chciałeś lekcję dawać, ale dobra.
Nie.
No to okej. Bardzo fajny kurs, dużo się tam świeci, jak ktoś lubi jak chromy, brokaty i tego typu rzeczy, no to mu się spodoba.
I chyba ponad 25 zdobień.
No, jak nie więcej, bo tam w pierwszym poziomie chyba cały wzornik zmalowaliśmy. Dobra, kochani, to było zdobienie, które wybrałam, to odrzuciłam i to też odrzuciłam, już wiecie dlaczego. A teraz czas na wielkie zgadywanie.
Ale zanim powiemy, ty zgadniesz, Edyta, kto wygrywa, przypomnijmy proste zasady.
No.
Otrzymujesz punkt za każdą odgadniętą osobę.
Czyli mogę zdobyć 3.
Dodatkowo, jeśli zmalujesz zdobienie osoby, którą odgadnęłaś, to dostajesz kolejny dodatkowy punkcik, czyli łącznie 4. A dodatkowo, kiedy uda ci się zgadnąć wszystkie 3 osoby, to też masz punkcik.
I zmaluję... Aha, no, wszystkie 3 osoby.
Czyli łącznie masz 5 punktów, możesz zdobyć. Czyli 3 za każdą pojedynczą osobę, w sensie po jednym za każdą pojedynczą osobę zgadniętą.
Dobra.
Jeśli zgadniesz wszystkie osoby, bonusowo punkcik.
Wszystkie 3 to też punkt?
I jeśli zmalujesz akurat od tej osoby zdobienie, to punkt.
Kurde, trochę to jest niesprawiedliwe, ja zawsze będę wygrywać. No dobra, Paweł, dobra, z tymi punktami już dość. Teraz zgadnę, kto mógł to zdobienie namalować. <laughs> To pamiętam, że Paweł na jednej z lekcji, Rozwijam się z QULOO, malował, ale czy by tak łatwo to... Czy by się tak łatwo to Bo ty kojarzysz.
Tylko wiesz co, Edyta, powiem ci szczerze, nie wiem, czy to nie było też wybierane trochę wcześniej. Nie mam pojęcia, nie jestem pewny w 100%, to nie?
A, to mi pasuje do Pawła. Dobra, to będzie Paweł.
Teraz te emocje. Czy jej wybór okaże się dobry? Czy strzeli dobrze? Kto zmalował kieliszek? Kto ci kojarzy z alkoholem, z kieliszkiem? Z pijaństwem być może.
Kto mi się kojarzy z pijaństwem?
Czemu na mnie patrzysz?
Dobra, ananas mi się kojarzy z pijaństwem. <laughs> Taki żółty jak ananas, nie? To nie wiem czemu, nie wiem dlaczego. Totalnie nie wiem dlaczego, ale to mi się kojarzy z Przemkiem. Ale ja nie wiem dlaczego.
Szczerze? Mi też się kojarzy z Przemkiem zegar. Przemek z nas jest najstarszy, czas mu najbardziej odlicza.
I Przemek cały czas opowiada o swoim mentalnym zegarku. Więc to jest dobry traf. Mentalny zegarek, pewnie pomyślał sobie Przemek, Edyta, wytęż umysł, na pewno skojarzysz mnie z zegarem, bo ja i mentalny zegarek to jedność. No dobra, mentalny zegarek, Przemek, Krystek, ananas, alkoholik. Pff, żartowałam, żartowałam. No i Pablo Torpedo wystrzelający jak z procy szampan.
Czyli poeta.
Lubisz szampana?
Nie.
A i tak ze mną wypijesz.
Oczywiście, że tak.
Sylwestra. Dobra, zgadujemy. Paweł, włącz mi to wszystko. Tak, żebym nie widziała.
Już cię, Edyta.
<laughs> Czekaj, nie wiem, w którą stronę patrzeć.
Nie patrz się.
<laughs> I włączmy już pierwszą osobę.
Dobra. Dobra, wychodzę. O.
Tak? Nie, to już nie wygrałeś?
Ja pierdzielę takie nagrywanie.
To na pewno nie jesteś ty, bo jak już wychodzisz... No mówiłam! Mentalny zegarek! Przemek i mentalny zegarek. A, czy dobrze teraz trafiłam z kieliszkiem pełnym zacnego trunku? A! Wszystkich trzech! No wiedziałam, wiedziałam. To było easy. To było easy po zastanowieniu. Tu się wahałam, wahałam, ale jednak moja kobieta intuicja dobrze mi podpowiedziała. Kryszczyn, wypijemy szampana w Sylwestra. Jak nie fizycznie, to wirtualnie.
Krystek, podsumuj teraz punkty i wiesz co. I do widzenia.
Kącik młodego poety. No.
Punktacja, poeta i żegnamy się. Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, nie jestem wcale jakiś pijakiem, tylko przegrałem po prostu i zlewam smutki, nie? No to cześć.
Dobra, przejdźmy od razu do recytacji, no bo nie ma co zbytnio komentować, a recytujmy. Stary wstał. Stary odchodzi. Mam nadzieję, że nowy nam życie osłodzi. Szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w następnym odcinku.